Siemanko. Dzisiaj zabieram się za y, robienie tej przyczepy. Małe zmiany. Zaczynam od zrobienia stelażu, żeby tą skrzynkę przymocować na pasy. Zamocuję ją w tym miejscu. Także wyspawam taką ramę z trzech stron. Tutaj do wspornika przyspawam, że po prostu będzie się trzymała i po bokach tylko nawiercę tutaj dziurki, żeby się nie wysunęła i to wszystko będzie. Skrzynka ma czterdzieści na osiemdziesiąt centymetrów, już ją pomierzyłem, także muszę teraz dociąć i lecimy ze spawaniem. Kurczę.
Konkurrenter. Men om vi kommer op i nærheden af den olympiske rekord, den hedder to niogtredive, det tror jeg faktisk, vi gør. Jeg tror ikke, vi kommer op i rekorden. Det er jo legendarisk Sotomayor, der satte den tilbage i nitten treogfirs, den olympiske rekord. Den er fra nitten seksogfirs, så det er også en af de gamle, der er fuld.
No i skrzyneczka już zamocowana. Uchwyty wyspawane. Tak to wygląda. Pomalowałem też już. Także elegancko tego będzie gdzie pasy chować. Także teraz przerwa na kawkę, a następnie no, zrobię sobie projekt i wyspawam tą ramkę tutaj naprzód. I też będę chciał to zrobić tak, że będzie ona rozbierana do połowy. No i zacząłem już robić przednią ramę. Tak sobie pocheftałem na razie. Tutaj dospawałem taką poprzeczkę <clears throat> pod kątem prostym, żeby po prostu już mieć pod kątem ją odpowiednim, żeby na, na boki mi się nie bujały. No i tak jest pocheftane na trzy punkty. No i walczę tutaj teraz z tą ramką z przodu. Czas mnie goni, jest już dwudziesta pierwsza, a jutro rano ta przyczepa ma być gotowa, a muszę jeszcze ją pomalować podkładem. Także no czas mnie grubo goni. Nie miałem zbytnio, zbytnio czasu na nagrywanie. Także no mniej więcej tak to już będzie wyglądało. I ta część odtąd będzie wyciągana, że zostanie tylko ta ramka dotąd do skrzyniopalet. A ta na, na, nakładka jest tylko i wyłącznie do wożenia słomy będzie. No i prawie gotowe. Pospawałem wszystko, już tu podkładem na raz przeleciałem. No i na dzisiaj koniec, bo jest już za dwadzieścia jedenasta w nocy, a rano trzeba wstać. I już no trudno, nie pomaluję na razie na gotowo. Ten podkład zostanie, no bo już jutro idzie w pole. Także rano nie zdążę tego pomalować, żeby wyschło. No ale podkład mniej więcej w kolorze przyczepy, także nie rzuca się w oczy aż tak, że to jest coś tam dorabianego. Także to tyle w tym odcinku. Później wam nagram, jak już będzie przyczepa gotowa całkowicie. Ewentualnie jutro wam nagram jakiś odcinek, jak będzie na polu. Będę zwoził słomę. Także to wszystko. Do zobaczenia na następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.